Tak jak wspominaliśmy już wcześniej, będziemy odwiedzać co jakiś czas rzekę z federem. Mimo że skromnie u nas z miejscówkami na rzece, to z samego rana udaje się znaleźć miejsce, gdzie uda się zarzucić wędki. Jak widać, Michał już dawno zrezygnował z niewielkiego dziadkowego siodełka, na którym łowiło się największe ryby tego świata i w końcu przesiadł się na wygodny fotel. Moim zdaniem to na tamtym siodełku jedynie co mógł złapać to hemoroida od zbyt długiego siedzenia na nim. Zobaczmy, co tu się działo w dzisiejszym odcinku.
Cześć, dzień dobry, z tej strony Michu. Witam Was na kolejnym odcinku na naszym kanale Wędkarstwo Giętka Wędka. Jak możecie zobaczyć, piękny odcinek rzeki. Jest to rzeka Nysa. Przyjechałem na dzisiejsze wędkowanie z moim tatą. Szybki, rzeczny feeder. Zobaczymy, czy uda się coś złowić. Wędkarzy jest sporo, czuć w powietrzu rybę, także zobaczymy, co ten dzionek przyniesie. Obserwujcie nas. Właśnie podbiegłem do wędki, bo tak byłem u taty chwilę porozmawiać, jak będziemy rzucać, na jakie odległości, na co będziemy łowić i tak dalej. Nagle widziałem, że tak szczytóweczka, aż całe stanowisko zaczęło chodzić, także coś się dzieje. Miejmy nadzieję, że jakieś rybki uda nam się pokazać.
O, widzisz, poprawa.
O, jest kolejne pyknięcie, także może zaraz będzie rybka, zobaczymy. I jak możecie zobaczyć, jest pierwsza rybka, skusiła się na czerwonego robaczka. Zobaczcie, fajny okonek, garbusek, także ja tam się cieszę. I zestaw, na jaki został okonek złowiony, jaki w sumie każdy jeden, jaki, jaki mam i na jaki wędkuję przy, na federze. Jest to koszyk rzeczny, bez kolców, trzy stoperki, long, skrętka, złącze do szybkiej wymiany przyponu, no i sam przypon o długości jakichś sześćdziesięciu centymetrów i haczyk, tutaj mam czternastkę. Teraz podejdziemy do mojego taty. On też już złowił swoją pierwszą rybkę i można powiedzieć weszły nam okonki.
O.
I to były białe,
O. I na białe robaczki.
ale z czerwoną pinką.
A, czerwona pineczka.
Czyli, czyli akcent, akcent był jeszcze większy.
Wyhaczacz. No to zaraz będziemy łapać rybkę.
Zawsze tak jest. Tylko trafi się wolne, to albo pogoda beznadziejna, lub ryby nie chcą brać. Jednak nie trafiło na miękkich wędkarzy. To kulturyści w swojej dziedzinie i cierpliwości oraz pomysłów im nie brakuje. Powoli dążą do celu, likwidując wszystkie przeszkody.
No i dobra. Dotarłem do zanęty. Raz wam pokażę, co ja tam mam, ale najpierw porobimy sobie parę takich zbitych kuleczek, wałków w sumie. No to takiej wielkości. Coś tam się dzieje na wędkach, dlatego tak spoglądam, bo nigdy nic nie wiadomo. Kiedyś znienacka karp przywalił i też trzeba było pilnować tego wszystkiego. No to jedna nieuwaga i po sprzęcie. Na początek zrobię cztery takie kuleczki, wałki i zobaczymy, czy coś takie donęcanie da, a ludzi coraz więcej. Uff. I oto taką łyżeczką,
Nie tylko mieszam herbatę.
metr dwadzieścia, najprostsza z Jacksona. Tutaj ma dość fajne ogumowanie w tylnej części i tak gdzieś na jednej czwartej odległości, że można sobie ją pewnie złapać i zrobić zamach. O, i jak możecie zobaczyć, tutaj mamy oczywiście sztycę do podbierania, ponieważ brzeg jest wysoki i niewygodnie, a nie chcemy ryb przyciągać oczywiście po tym wale. No i naturalnie jakby wpadło coś większego niż dłoń, jest mata przygotowana, bo o bezpieczeństwo tych ryb też dbamy, żeby później po wypuszczeniu w dobrej kondycji można było je z powrotem złapać.
Jest kolejna ryba, kolejny gatunek, patyczak. Patyczak bezlistny, mocno glonny. Takie gatunki teraz zaczęły nam wchodzić intensywnie. Mocna walka. Ja pierdzielę. Jak było branie, to od razu fest przygięcie, rolka. Aż normalnie wędkę wyrywało ze stojaka. Trzeba było się mocno naprawdę trzymać krzesła, pasami jeszcze do drzewa przywiązać. A to wszystko bierze ze środka rzeki. O, jak możecie zobaczyć, taka... Zobaczyć, zobaczyć, zobaczyć. O! Płoteczka zaraz będzie w panierce z zanęty. Taka zabawa dzisiaj. I takie płoteczki zaczynają nam wchodzić, także no, fajnie, fajnie, coś się dzieje. Zawsze to coś innego jak okonki.
Dobra, to był fotel, jednak jakoś mnie tak naszło i jestem ciekaw tego, jak Michał zareagował, gdy obejrzy ten odcinek. Widzicie, że rzeka jest bardzo obiecująca w tym miejscu. Zachęca do tego, aby tutaj wędkować i powiem wam, że nieraz już ładnie udało nam się tu połowić. Tym razem ryby zmieniły położenie i możliwe, że spłynęły do jeziora, które jest niedaleko. Gdyby chłopaki nie usiedli, to nie dowiedzielibyśmy się, co tutaj się czai o tej porze. Wszystko się może wydarzyć i zmienić z dnia na dzień, dlatego już niebawem znowu tam będzie trzeba zajrzeć.
Ten odcinek dobiega już końca. Rybki nie były może duże, ale było ich sporo. Także zabawa była przednia. W kość dały nam oczywiście okonie, których było naprawdę multum. Płoteczka to była ta właśnie taka nasza wisienka na torcie w dniu dzisiejszym. Dlatego pamiętajcie, jeżeli odcinek Wam się podoba, zostawcie subika, łapkę w górę i pamiętajcie, widzimy się w każdą sobotę o godzinie szesnastej. Na razie.
Wesprzyj nas, a dostaniesz przedpremierowy dostęp do naszych filmów lub jeśli film Ci się wyjątkowo spodobał, możesz nam za niego jednorazowo podziękować. Wystarczy, że znajdziesz pod filmem opcję podziękuj lub w opisie pod każdym filmem mamy link do donate'ów. Dzięki temu będzie jeszcze więcej materiału oraz rozwiniemy nasz kanał. Dziękujemy!